Pięć minut przed dwunastą się bawimy.
Ale w domu, w mieście?
Nie, na mieście, na mieście będziemy się Pod centrum biznesu.
Pod centrum biznesu.
Tam jest piękna rzecz.
Gdzie się pan bawi?
O czternastej w pracy.
Od czternastej?
Tak, tak.
Do kiedy? W nowy rok w pracy?
Znaczy do dwudziestej drugiej dzisiaj, jutro też w nowy rok. No taka praca w elektrociepłowniach, no wy chcecie mieć ciepło, ja muszę pracować.
W sumie to nie wiem. To zależy oczywiście, czy jak gotówka mi na to pozwoli, ale sądzę, że no, hucznie było na pewno w święta, <laughs> bo prezenty bliskim trzeba było kupić. Zależy w sumie, jeżeli po prostu mnie zaproszą, a już miałem parę zaproszeń, no to w większości ogólnie najlepiej chyba w domu. <laughs>
Będziemy na deptaku później, głównie, bo tu się kręci co roku. W tamtym roku byliśmy na palmiarni, w tym roku będziemy na deptaku.
Świetnie, energicznie.
Aura jest piękna. Zresztą te budynki i ta cała aura przyozdobienia jest świetnie, muszę się spieszyć. Przepraszam bardzo i jeszcze w biegu. To spełnienia marzeń. Zdrowie jest najważniejsze.
I na domówce.
Na domówce. Wszyscy te domówki. Nie wychodzicie do restauracji, dyskotek, nie wiem, w mieście mamy miejskiego Sylwestra.
No tak, znając się, znając się przejdziemy o dwunastej na mieście, bo będziemy blisko deptaka. A Sylwester w klubie, co to jest za frajda? Siedzisz, ciągle muzyka, chcesz wyjść, chcesz wyjść popatrzeć, jak strzelają, a tu nie wyjdziesz, bo albo wyjdziesz po prostu, a później cię już nie wpuszczą.
U siebie w domu robię imprezę na kilka osób.
No, taka kameralna bardziej, dla znajomych, przyjaciół, tak?
Oczywiście, że kameralna. Ja tylko takie lubię.
A jakaś tematyczna, przebieracie się?
Były takie pomysły, ale za dużo pomysłów było na różnorodność przebrań, więc nie wybraliśmy w końcu nic ciekawego. Bawimy się po polsku.
A nie ciągnie gdzieś tam, nie wiem, do dyskoteki, do restauracji, na bal sylwestrowy, do miasta?
Znaczy no, dyskotekę to sobie sam urządzę.
A biała sala będzie.
Dziękujemy, raczej, raczej na mieście.
Będziemy robić maski, jak się uda, jak jedno pójdzie spać, a później będziemy tworzyć całe menu sylwestrowe, zapiekanki, babeczki z kremem.
To ja jeszcze tylko dopytam, czy to jest tematyczna impreza, czy te maski już mają jakąś określoną formę, nie wiem, będą to superbohaterowie na przykład, czy nie?
To się okaże w trakcie produkcji, bo przy czterolatce i dwulatku ciężko to określić wcześniej.